Hejka kochani! W tym odcinku będziemy recenzować będę moje nowe karty Tarota. Nie wiem, czy już widzicie tutaj. Mam karty Tarota z Ridera Waite'a. Powiem wam szczerze, kupiłam je naprawdę, naprawdę po okazyjnej cenie. Oczywiście one są nowe, bo są zafoliowane. Co nie znaczy, że nie będę ich musiała oczyszczać. Więc tak muszę oczyścić i tak. I pokażę wam, tak one wyglądają. Tak. To są karty Ridera Waite'a. I będę je recenzować zaraz. Zaraz zobaczymy, jak one wyglądają. Te karty. Okej. Dobra, zacznę sobie od instrukcji w ogóle. Bo przypuszczam, że nie ma tu polskiej instrukcji. I będzie w sumie trochę Lipton, jak nie będzie polskiej instrukcji. No niestety, kochani, nie mam tutaj polskiej instrukcji. Instrukcja jest po angielsku. A, no niestety, instrukcja jest po angielsku i tu już w sumie jest taki jeden minus. No bo jednak dobrze by było, gdyby ta instrukcja była po polsku. No, ale niestety nic nie zrobię. Niestety, instrukcja jest po angielsku. Dobrze, teraz przechodzimy do kart. Karty ogólnie prezentują się tak. Tył. W sumie tył, powiem wam szczerze, taki nijaki. Taki nijaki. I kolejne ogólnie minusy kart, one są bardzo, na nie trzeba uważać, bo widzicie, one są bardzo giętkie. Poprzednie karty, które miałam, były bardziej takie stabilne, a one są, kurde, takie miękkie są. Giętkie, miękkie. I tu już w sumie też taki minus. No, bo są giętkie i miękkie. Okej, zaraz zobaczymy, co tu są za karty. Powiem wam szczerze, grafika bardzo fajna, bardzo prosta. Myślę, że idzie tutaj dużo odczytać. Widzicie, pokażę wam niektóre karty. To macie słońce na przykład. Tutaj słońce, tak wygląda, tak się prezentuje tutaj ta karta. Tutaj macie kartę księżyca.
Tutaj chyba to jest piątka buław. Piątka buław. Tutaj gwiazda. Ja i tak szukam mojej najlepszej karty. Dla osób, które ogarniają tarota, moja najlepsza karta to jest karta 13. Więc jeżeli wiecie, co to za karta, jak znajdę, to ją pokażę. Ale najlepsza jest dla mnie 13. Tutaj jest szóstka buław. Tutaj jest na przykład głupiec. Macie głupca. No wszystkich wam nie będę po prostu pokazywać, wiadomo, bo tutaj macie kartę świata. Świat. Tutaj jest król kielichów. Nie, to jest chyba... Sorry, ja wam źle mówię, to był rycerz kielichów. Rycerz kielichów. Nie król kielichów. Pojebało mi się. Myślałem, że tam pisze king. Tutaj macie królowę mieczy. To jest królowa mieczy. Ona w sumie, powiem wam szczerze, wygląda jak król, ale jest królową, bo jest queen. Queen to jest królowa. To jest królowa mieczy. Tutaj buławy. Tutaj jest koło fortuny. Justice to jest sprawiedliwość, karta sprawiedliwości. O, aż mnie ciary przeszły. Tutaj jest karta diabła. Karta diabła. Tutaj macie wisielca. To jest wisielec. Macie wisielca. Wieżyczka. O, piękna ta karta. Jezus, też mnie ciary normalnie przeszły. Tutaj macie. Tak jak przed chwilą mówiłam, że moją ulubioną kartą tarota jest karta 13. To dla osób, które nie wiedzą, co to jest karta 13, to jest karta 13 w tarocie. Śmierć.
Powiem wam szczerze, że bije od tych kart takie ciepło jakby, bo tamte poprzednie karty, ja miałam ogólnie, poprzednie moje karty to był tarot pogański, miałam pogańskiego tarota. Umiałam z nich wróżyć, ale jakby długo mi to zajmowało. Długo zajmowała mi analiza tych kart. A tu też czuję takie, też jest, bo w tarocie też jest ważna kolorystyka, tak? Bo to też zależy też dużo od kolorystyki w tarocie. Jakbyście też nie widzieli. Na przykład poszczególne rzeczy też zależą od koloru. I jak znajdę coś podobnego, o co chodzi, to wam na przykład pokażę. Ech, jeszcze wam pokażę, jakie to są karty. Tutaj macie króla mieczy. Tam był rycerz. Tu jest król. O, tu wam tą kartę pokażę. Hierofant. Bardzo, powiem wam szczerze, bardzo, bardzo fajne karty. Czuję od nich takie ciepło. Czuję ciepło od tych kart. Czuję takie, jakby wam to powiedzieć, no, czuję taką, że myślę, że będzie mi się z tymi kartami fajnie pracować. Myślę, że będzie mi się z tymi kartami fajnie pracować. Czuję takie, powiem wam, ciepło, ciepło tych kart. Powiem wam szczerze, fajne karty. Fajne, naprawdę właśnie lubię takie kolorystyczne rzeczy. I powiem wam szczerze, że tak pociągają mnie, tak, że tak powiem. Fajne są, fajne karty. A o co chodzi z tymi kolorami? Na przykład macie tak. Tu macie, co to jest za karta? To jest chyba 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To jest dziesiątka mieczy. Widzicie? I na przykład też od kolorów zależy. Tu jest na przykład ciemno. Tak, tutaj jest ciemno, czyli jest jakby mrok. Ale na przykład znowu tutaj te żółty piasek, tutaj znowu są jasne kolory. I po prostu czasami w tarocie Też słyszałam, że ludzie po prostu patrzą też na kolory kart, bo kolory też dużo dają. Jakby, czyli widzicie, jest ta ciemność, ale jakby widać też jasność. Widać jasność. A na przykład na tej karcie macie samą ciemność. Tu nie widać żadnej jakby takich promieni, takiego... Ta karta jest taka depresyjna, jest taka smutna. Jest smutna ta karta. A jak popatrzycie na tą kartę, to ona też jest smutna, ale ona ma jakby więcej tych takich pozytywnych kolorów, więc jakby wam to powiedzieć, że jest się w ciemności, ale gdzieś tu widać jakiś tunel z światłem. Więc na przykład jak się przyjrzycie tymi kartami, to moim zdaniem ta karta jest gorsza niż ta, w moim odczuciu. No, to już tutaj też wiadomo szczegóły, tak? To każdy może tutaj czuć inaczej. Ogólnie ja mówię kolorystycznie, bo na przykład no tutaj macie tą dziesiątkę mieczy. Tutaj leży tak człowiek. Człowiek, który, tak powiem wam, jeżeli komuś bym wylosowała tą kartę, no to jest człowiek, który po prostu dostał kopa. Dostał kopa, leży, ma powbijane noże i nie może się ruszyć z miejsca, czyli po prostu jest na dnie. Jest na dnie i ma ciężko bardzo. Ma powbijane te miecze, jest po prostu ciężko. Tutaj znowu widzę, to jest dziewiątka mieczy. I tutaj znowu na przykład widzę, tak patrząc na tą kartę, no widzę po prostu człowieka, który ma depresję, który ma problemy. Rozumiecie? To widać po prostu jakby jakieś koszmary, problemy, dręczące myśli. Po prostu jak już patrzę na tą kartę, ja to widzę po prostu. Nie wiem, jakie wy macie odczucie między tymi kartami, ale ja tak właśnie tutaj widzę, że człowiek w bardzo głębokiej depresji, człowiek z dużymi problemami. Ale znowu tutaj, w tej karcie, to już jest jakby amen, amen, alleluja. Tu już jest jakby człowiek, bo on ma te noże powbijane. Na tej karcie tych noży nie ma powbijanych, a na tej karcie już te noże powbijane są. No i tak to właśnie, tak to wygląda. Ale to oczywiście jest w moim odczuciu. Wy <laughs> możecie po prostu całkiem inaczej te karty interpretować.
Możecie je całkiem interpretować. Ale znowu wam powiem, no i widzicie, ta osoba, depresja, myśli, problemy, a ta już jest całkiem na dnie, ona już nie umie wstać na nogi. Ale tutaj popatrzcie, tu ma znowu jasne kolory. Jakby mówi o tym ta karta, że jest na tym dnie, ale jest jakby taka szansa, żeby ta osoba zobaczyła jakieś takie kolorowe, jakby takie jasne promienie, jasne, dobre promienie, tak? Jasne, dobre rzeczy. A tu na przykład nie ma na tej karcie, jakby ona jest bardziej dla mnie smutniejsza niż ta. Na tej karcie w ogóle nie widać żadnych takich kolorów dobrych, jest sama czerń i po prostu musicie się przyjrzeć tym kartom, naprawdę. Tak, musicie się po prostu przyjrzeć tym kartom. Co jeszcze mogę, kochani, o kartach powiedzieć? Przede wszystkim bardzo polecam Wam te karty. Bardzo je polecam, jeżeli chodzi o osoby, które chcą zacząć przygodę z tarotem. Dlatego, że i jest taki plus, że jest bardzo dużo filmów na YouTubie. Taka fajna babka nagrywała, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale ona właśnie pracowała na Ridera Waite'a i właśnie też jest bardzo dużo filmików ludzi, którzy pracują na tych kartach, więc możecie się dużo nauczyć i są to bardzo proste karty. Są to takie karty właśnie typowo dla osób początkujących, nie mają jakichś nie wiadomo jakich obrazków. Moim zdaniem są bardzo fajne i polecam dla osób początkujących te karty, bo to, że karty do Was mówią, przemawiają, to też nie znaczy, że <laughs> wy będziecie umieli z nich wróżyć. Bo to, że karty... No bo dobrze wiecie, że jeżeli wybieracie karty tarota, chcecie kupić pierwszą talię, czy nie wiem, piątą, dziesiątą, to musicie to poczuć, że wow, tak, te karty, z nimi mi się będzie dobrze pracować, tak, chcę te karty. To musicie poczuć. Ale to, że wy to czujecie, to nie znaczy, że też się będzie z tymi kartami będzie się wam dobrze pracować. Bo te obrazki na tych kartach, one mogą być ciężkie w odczycie do was. Więc naprawdę, jeżeli jeszcze nie zajmowaliście się tarotem, a chcecie spróbować swoich sił, polecam, polecam Ridera Waite'a, kochani. Najlepsze karty.
Najprostsze, po prostu są najprostsze. A jeżeli wiecie, jak wy już ogarniecie jedną talię i już będziecie w miarę siedzieli w tarocie, to potem już możecie kupować i drugą, i trzecią, i już jaką będziecie chcieli, ale naprawdę jeżeli nie wróżyliście jeszcze z kart tarota, to po prostu nie polecam jakichś kosmicznych kart, bo po prostu powiem wam szczerze na moim przykładzie, ja miałam właśnie tarota pogańskiego. One były fajne te karty, one do mnie przemawiały. Czułam, że jest taka więź, tylko ja umiałam z nich odczytywać, ale ja miałam ciężko z nich odczytywać. Ja musiałam myśleć, ja musiałam główkować, a to też tak nie powinno być, bo jak wy rozkładacie karty, to wy powinniście spojrzeć na te karty i wy powinniście już wiedzieć, co te karty do was mówią. To też nie może być tak, że wy patrzycie godzinę w te karty i się zastanawiacie, a może one jednak to mówią? A może to? A może nie to? Nie, nie, jednak nie to. No, o to chodzi, że jak wy rozkładacie, macie rozkład, to wy już automatycznie powinniście po prostu wiedzieć. Te karty już powinny automatycznie do was mówić. Tak to właśnie działa. Tak, kochani, to po prostu działa. Co ja jeszcze powiem? Ja jestem bardzo zadowolona z tych kart. Nie wróżyłam z nich jeszcze, ale widzę, że nie są trudne. Nie są trudne. No jedyny taki minus, że nie są takie twardsze, takie giętkie są. Nie jest instrukcja po polsku, nie? Ale tak to spoko. Takie będę musiała oczyścić w ogóle. I co jeszcze mogę, kochani, powiedzieć na temat tarota? BHP to wiadomo, to mówiłam o oczyszczaniu kart. To jest bardzo ważne, bardzo ważną rzeczą. No i w sumie chyba tyle, nie? Wstawię jeszcze, kto mnie ogląda na Instagramie, to wstawię jeszcze tutaj zdjęcie tych kart na Instagrama. Mam nadzieję, kochani, że filmik się Wam podobał i bardzo Was proszę o łapkę w górę i subika, jak się Wam podobał. Komentujcie i ja odpowiem na wszystkie pytania i bardzo Was proszę, jeżeli macie jakieś pomysły na film, piszcie w komentarzach i bardzo Wam dziękuję i cześć!